Najtrudniejszy temat kazania, jaki miałem wygłosić, brzmiał: jakie są korzyści z uwielbienia? Poproszono mnie, żebym wygłosił właśnie taki temat na pewnej konferencji. Na czym polegała trudność? Pozornie teraz zmienię temat. Nie mogę uwielbiać Boga, kiedy tego nie czuję. To byłoby takie nieszczere. To zdanie słyszałem tak wiele razy, że jak mówią Amerykanie, chciałbym dostawać dolara za każdym razem, kiedy to zdanie słyszę. Odpowiedź jest oczywista i brzmi: a czego dotyczy twoje uwielbienie? Jeżeli twoje uwielbienie dotyczy ciebie i twojego dobrego samopoczucia, to nie możesz uwielbiać, gdy tego nie czujesz, ale jeżeli twoje uwielbienie dotyczy Boga, to On jest potężny, wspaniały, kochający, niezależnie od naszego samopoczucia. Co więc zrobiłem z tym kazaniem? Zawarłem je w dwóch zdaniach. Pierwsze brzmiało: nie ma nic bardziej niestosownego, niż mówić o tym, jakie my ludzie odnosimy korzyści z uwielbienia, ponieważ to Bóg powinien odnieść korzyści. A zdanie drugie brzmiało: dlatego pozostały czas, który mam przeznaczony na to kazanie, poświęcimy na uwielbianie Boga, bez względu na to, jak się czujemy. W Biblii oczywiście mamy mnóstwo wspaniałych przykładów uwielbienia. Mój ulubiony fragment znajduje się w Dziejach Apostolskich w 16 rozdziale. Zrobię wprowadzenie. Paweł i Sylas przybyli do Filipi, żeby tam głosić Ewangelię, i była kobieta, która wróżyła i ona na cały głos mówiła, że ci ludzie są sługami Boga Najwyższego i głoszą wam drogę zbawienia. To, co mówiło, było prawdziwe. Duch, z którego mówiła, sprawiał, że Paweł w swoim wnętrzu był wzburzony, rozdrażniony i nakazał temu demonowi wyjść. Demon wyszedł, ale ponieważ ta kobieta, która wróżyła, przynosiła olbrzymie zyski swoim panom, więc oni pod jakimiś pretekstami wtrącili Pawła i Sylasa do więzienia. I czytamy od tego momentu, kiedy oni podburzali tłum, ci ludzie, właściciele tej niewolnicy. Zbiegł się tłum przeciwko nim, czyli Pawłowi i Sylasowi, a pretorzy kazali zedrzeć z nich szaty i siec ich rózgami. Po wymierzeniu wielu razów wtrącili ich do więzienia, przykazując strażnikowi, aby ich dobrze pilnował. Otrzymawszy taki rozkaz, wtrącił ich do wewnętrznego lochu i dla bezpieczeństwa zakuł im nogi w dyby. Więc wyobrażasz sobie, jak musieli się czuć. Co więcej, pojechali do Filipi ze względu na to, że Bóg bardzo precyzyjnie im pokazał, gdzie mają pojechać. Więc mogli czuć: Boże, dlaczego tak jest? Zrobiliśmy wszystko, co od nas chciałeś. Zrobiliśmy coś dobrego, uwolniliśmy tą dziewczynę od demona, a ci fałszywie nas oskarżyli. Co więcej, ubiczowano nas. Co więcej, umieszczono nas we wewnętrznym lochu, tym najgorszym. Nie? Dzisiejsze warunki nie w areszcie, tylko w najgorszym z najgorszych lochów. I jeszcze zakuto w dyby.
I towarzystwo, w którym byli, to byli najgorsi przestępcy, byli w takim wewnętrznym lochu. I to, jak się czuli fizycznie, psychicznie, to wszystko mogło sprawić, że jęczeliby i mówiliby, po co my służymy Bogu? Albo mówiliby, Boże, dlaczego nas to spotkało? Ale co oni robili? I to jest naprawdę niesamowite. I to jest dla mnie najlepszy wyraz, czym jest uwielbienie. O północy Paweł i Sylas modlili się, śpiewając hymny Bogu. Wow! To jest dla mnie prawdziwe uwielbienie. Kiedy ktoś, nie patrząc na sytuację, w jakiej jest, uwielbia Boga, ponieważ Bóg jest godzien uwielbienia, nawet kiedy my cierpimy, nawet kiedy są nieszczęścia w naszym życiu, nawet kiedy wszystko, co najgorsze, jak nam się wydaje, przychodzi do naszego życia. On jest godzien uwielbienia. I to jest dla mnie po prostu cała kwintesencja uwielbienia. Ale patrzmy dalej. A więźniowie im się przysłuchiwali. Wiesz, żeby więźniowie, przestępcy przysłuchiwali się komuś, kto uwielbia Boga w więzieniu, to jeżeli trochę znasz albo wyobrażasz sobie realia więzienia, to to nie jest normalne i naturalne. Myślę, że na początku ci więźniowie byli zaszokowani. Co ci ludzie robią? A później, no właśnie, nagle powstało silne trzęsienie ziemi, tak że zachwiały się fundamenty więzienia. Natychmiast otwarły się wszystkie drzwi i ze wszystkich opadły kajdany. Podzielę się czymś bardzo osobistym. Przyznam, że czasami czuję się tak, że nie jestem w stanie sam uwielbiać Boga. Powiem parę słów, chwilę się pomodlę w językach i nie jestem w stanie. Więc co wtedy robię? Włączam sobie muzykę uwielbienia i po prostu się jej przysłuchuję. To nie jest mój normalny sposób, w jaki się modlę, ale przyznaję, że co jakiś czas znajduję się w sytuacjach, które dla mnie są tak trudne, że to jest jedyne, co mi zostaje. Ponieważ wierzę głęboko w tą zasadę rezonansu duchowego, że kiedy ktoś uwielbia Boga, kiedy ty nie możesz, ty mówisz, Boże, to jest moja intencja, niech oni uwielbiają w moim imieniu. I często doświadczam tego, czego doświadczali ci więźniowie, że opadają kajdany. Czasami doświadczam rzeczywistego uwolnienia od tej opresji, a czasami dostaję siłę, żeby przejść dalej. Ze wszystkich opadły kajdany. I wydawałoby się właśnie, jeżeli uwielbiasz Boga z nieszczerymi motywacjami, to wydawałoby się, no to jest jasne, to jest jasne. Musimy stąd uciekać. Bóg otworzył drzwi więzienia.
Ale to nie jest takie oczywiste. Po pierwsze, strażnik więzienia albo zabiłby się i wtedy jego rodzina by ocalała, albo gdyby się nie zabił, to on i cała jego rodzina wtrąceni byliby do więzienia i stracili cały majątek. Po drugie, wszyscy pozostali, którzy z nimi byli, to byli naprawdę przestępcy i to nie byłoby dobrze, gdyby oni wyszli na wolność. Więc patrzmy, że Paweł i Sylas nie patrzą tak powierzchownie, a mamy korzyść, uwielbialiśmy Boga, zaśpiewaliśmy parę pieśni uwielbienia i Bóg nas wyzwolił z więzienia. No to byłoby bardzo płytkie i bardzo powierzchowne. Czytamy dalej tą historię. Gdy strażnik zerwał się ze snu i zobaczył drzwi więzienia otwarte, dobył miecza i chciał się zabić, sądząc, że więźniowie uciekli. Nie czyń sobie nic złego, bo jesteśmy tu wszyscy, krzyknął Paweł na cały głos. Wtedy tamten zażądał światła, wskoczył do lochu i przypadł drżący do stóp Pawła i Sylasa. A wyprowadziwszy ich na zewnątrz, rzekł: Panowie, co mam czynić, aby się zbawić? Uwierz w Pana Jezusa, odpowiedzieli mu, a zbawisz siebie i swój dom. Opowiedzieli więc naukę Pana jemu i wszystkim jego domownikom. Tej samej godziny w nocy wziął ich ze sobą, obmył rany i natychmiast przyjął chrzest wraz z całym swoim domem. Wprowadził ich też do swojego mieszkania, zastawił stół i razem z całym domem cieszył się bardzo, że uwierzył Bogu. I to, co robi ten strażnik? Kiedy widzi postawę Pawła i Sylasa, mówi wow. I nagle dociera do niego. Przecież oni uwielbiali Boga. Oni służą jakiemuś Bogu, o którym mówią, że jest jedynym prawdziwym. I widząc ich postawę, ich postawa sprawia, że Duch Święty może przekonać tego strażnika, że potrzebuje zbawienia. I zostaje zbawiony on i cały jego dom. Notabene na drugi dzień wypuszczają Pawła i Sylasa z więzienia. Natomiast oni nie byli uciekinierami, którzy <laughs> byliby poszukiwani. Oni nie sprawili, że strażnik musiał się zabić. Oni nie sprawili, że prawdziwi przestępcy uciekli. Oni uwielbiali Boga i mieli na myśli tylko jedno, żeby Bóg był uwielbiony. To jest dla mnie niesamowity przykład, czym jest prawdziwe uwielbienie Boga. To szukanie nie naszych korzyści, ale Jego korzyści, żeby On był we wszystkim uwielbiony. Zobacz, kiedy przychodzi do ciebie przyjaciel. Mam takiego przyjaciela, z którym dosyć często, no w tej chwili to <laughs> głównie skype'owo, ponieważ mieszkamy w różnych częściach świata, ale często rozmawiamy. Był taki czas, kiedy mieszkaliśmy w jednym mieście, więc bardzo często ze sobą się spotykaliśmy i rozmawialiśmy. Ale pamiętam, był taki czas, kiedy, to jeszcze nie były czasy internetu, kiedy on wyjechał, był na innym kontynencie, po jakimś czasie wrócił. Było spotkanie, jakaś tam impreza rodzinna, byliśmy na tej imprezie rodzinnej, ona się kończyła około 23, on na drugi dzień o 6 rano miał wylatywać. Więc to, co zrobiliśmy, zaparzyliśmy sobie dużo kawy i od 23 do 6 rano rozmawialiśmy.
I wiesz, bardziej cenisz takie chwile w przyjaźni, kiedy to naprawdę wymaga poświęcenia z obu stron, niż takie, kiedy mieszkacie w jednym mieście i po prostu się spotkacie. Jedne i drugie są cenne, ale niektóre są cenniejsze. I podobnie Bóg docenia, kiedy Go uwielbiamy, kiedy wszystko idzie wspaniale i oddajemy Mu za to chwałę. Ale myślę, że szczególnie miłe jest dla Boga to, kiedy uwielbiamy Go, kiedy nasza sytuacja wcale temu nie sprzyja. I jeszcze dwie rzeczy dotyczące uwielbienia. Jak uwielbiać Boga? Czasami ludzie mówią, nie wiem jak uwielbiać, ja Mu dziękuję. Dziękczynienie to nie jest uwielbienie. To jest dobrze, że dziękujemy, o tym też będę mówił, ale uwielbienie jest czymś innym. Najprościej można pokazać uwielbienie w ten sposób. Kiedy Bóg objawił się Mojżeszowi, powiedział, ja jestem. I teraz odwracając te słowa możemy uwielbiać. Ty jesteś miłością, Ty jesteś dobrocią, Ty jesteś pokojem, Ty jesteś sprawiedliwością. Albo imiona Boga. Ty jesteś Bóg, który leczy. Ty jesteś Bóg, który wybawia. Ty jesteś Bóg, który jest naszym pokojem. Ty jesteś Bóg, który jest naszym lekarzem. Przyglądamy się cechom, charakterowi Boga i uwielbiamy je. Jeden z pięknych hymnów, który teraz przeczytam, a w zasadzie pomodlę się nim, jako moją modlitwą uwielbienia na koniec. Pomodlę się najpierw, przeczytam go modlitewnie, potem powiem kilka słów, powiem amen, potem Ty uwielbiaj Boga. To jest hymn z listu do Filipian z drugiego rozdziału. Osobiście myślę, że Paweł, będąc w więzieniu, śpiewając różne hymny, też śpiewał hymny pod natchnieniem Ducha Świętego, czyli że Duch Święty zainspirował go do śpiewania hymnów, których wcześniej nie znał, nie układał słów. Sam o tym pisze często w liście do Kolosan, w liście do Efezjan, aby takie pieśni śpiewać. I myślę, że to, co jest w liście do Filipian, w drugim rozdziale, to mógł być jeden z tych hymnów, że kiedy Paweł pisał do Filipian, przypomniał mu się ten hymn i stwierdził, on będzie pasował w kontekście ich sytuacji. Oczywiście nie musiało tak być, ale lubię tak myśleć. Więc list do Filipian, drugi rozdział. Jezus Chrystus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stawszy się podobnym do ludzi, a w zewnętrznym przejawie uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich, ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Jezu, Ty jesteś Panem Panów, Jezu, Ty jesteś Królem Królów, Jezu, Ty jesteś Bogiem, który stał się człowiekiem, który umarł za nasze grzechy, który zmartwychwstał dla naszego usprawiedliwienia, który wstąpił do nieba, który przygotował nam tam miejsce. Jezu, uwielbiamy Cię, wywyższamy Cię i błogosławimy Cię. Ty jesteś godzien chwały, Ty jesteś godzien czci, Ty jesteś godzien uwielbienia, Ty jesteś godzien majestatu, Ty jesteś Król Królów, Ty jesteś Pan Panów, Ty jesteś ponad wszystkie okoliczności, Ty jesteś ponad wszystkie problemy, Ty jesteś ponad wszystkie sprawy, ponad wszystko. Ty jesteś Królem Królów i Panem Panów. Chwała Tobie, Jezu. Amen.